Yo, siemaneczko, z tej strony Kacper, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj sobie nagrywamy śmieszne filmiki, jak możecie zauważyć po miniaturce, więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, więc lecimy! Pierwszy filmik. Śmieszne filmy. Ja już to troszkę oglądałem. O nie, jakiś biedny pan. <laughs> Już to trochę jest śmieszne. Chociaż dzisiaj się raczej nie będę śmiał. Mam challenge, mam 3 życia, a jak przegram, napiszcie w komentarzu, czy przegrałem i zrobię jakiś challenge. Challenge na kanale będzie. Napiszcie mi w komentarzu może jaki challenge. Może zrobimy kiedyś taki filmik, nie wiem. Spróbuj się nie zaśmiać challenge i mam 3 próby i no ogólnie takie coś będzie i przykład piszecie mi w komentarzu przykład, że coś mam zjeść albo jakieś zadanie wykonać i robię to na kanale i ten. Ale oglądajmy. Później wam to powiem. To już się <laughs> zaczyna robić śmieszne. Ale nie, mam 3 życia. Mam 3 życia, więc to nie będzie takie fajne jak ten. Jak przegram. Mam 3 życia, więc to nie jest bekowe. Chociaż mówię takim śmiesznym głosem. Jeszcze dzisiaj wrzucę ten film. O nie, o nie, o nie. Przepraszam was z góry za szumy w tle. Nie. Wiecie, co on robi? On się pruje z lustrem i... Że to był jedna próba, zaśmiałem się. Czy dwie? Nie wiem. Ale on... To jest dosyć śmieszne, bo on chce odejść od swojego tego. Odbicia. To jest dziwne naprawdę. Będzie on trwał 4 minuty 48 sekund. Chyba że wam jeszcze jakieś info podam, to będzie spoko. Tak, już mamy 2 minuty 25 sekund. Więc mój ten... No, będą jeszcze jakieś gierki, bo sobie zainstalowałem. Więc jeszcze będą jakieś gierki i będzie w sumie spoko. I przepraszam za szumy w tle, mój brat sobie ogląda, ale to mniejsza.
Мужик, то зеркало.
Jakie oczy, jakie oczy, jaki typ. <laughs> Nie. O nie, ja to znam, o nie. Nie. <laughs> Sorry, to jest mój śmiech. To jest akurat śmieszne. <laughs> Będę musiał robić challenge. To jest już trzeci raz. Albo pierwszy, nie wiem. <laughs> Nie, dobra, nie śmiejmy się. To bezdomny pan. <laughs> Nie, to jest serio śmieszne.
Kurwa, jakie przyspieszenie.
<laughs> Położył się spać i tyle. O nie. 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 Teraz się nie zaśmieję. Tylko nie to, dobro, przewinę trochę. O nie. O nie, o nie, o nie, o nie. Ten pan idzie się kłaść spać. Nie śmiejcie się z tego pana. A ten pan maluje. Trochę dziwnie, ale maluje. Nie śmiejemy się z niego, on ma pracę. Nie śmiejemy się z niego. <laughs> To jest już czwarty chyba raz. Dobra, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. Napiszcie w komentarzu, jaki mam mieć challenge, więc ja się z wami żegnam. Elówko!